Cześć widzowie, z tej strony Kostian. Dzisiaj będziemy montować u mnie w pokoju PlayStation pięć. No i y, polecam oglądać do końca bez przewijania, bo naprawdę będzie fajna rzecz do wygrania, więc to będzie taki mały mini prezent dla Fortnite'owców, więc no jak chcecie go wy wygrać, subujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach swój nick. Więc my przechodzimy teraz do y, tego, do, do no, kład, kładzenia, do no, montowania tych wszystkich rzeczy, więc przechodzimy do oglądania. Dobra widzowie, patrzcie, bo ja już któryś raz to nagrywam i tu zostawiłem już tą pod, podkładkę z Mad Doga, ale naprawdę fajna firma, więc polecam kupy, kop, kupywać. No i przechodzimy teraz do ogląd- y, oglądania, a raczej montowania, więc będziemy montować jako drugą rzecz tą PlayStation pięć, czyli główną rzecz. Dobra widzowie, to bierzemy tą PlayStation pięć. Tutaj pokażę Wam, jak ona wygląda. I to widzowie, jakby co, to nie jest żadna PlayStation Pro czy jakieś tego typu, tylko normalne PlayStation pięć. I to tak wygląda. I to teraz będziemy montować. Dobra widzowie, to kładziemy tu tą PlayStation pięć. Bierzemy ją i kładziemy tutaj. I widzowie, tak teraz będzie się prezentowała nasza PlayStation pięć. Tak się teraz prezentuje. Posuniemy ją trochę. O. I widzowie, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Dobra widzowie, kolejną rzeczą będzie takie siedem wejść U S B. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale siedem wejść U S B, dokładnie tak bym powiedział. I tam będziemy wkładać do tej PlayStation pięć to, żeby nam się wszystko tam zmieściło, powpinać wszystko, żeby tam weszło, więc, yy, więc to montu-, więc montujemy to jak o drugą, jak o trzecią rzecz. Dobra widzowie, trochę słabo widać, ale będziemy teraz montować tą rzecz U S B tutaj. O, wpi-, kurczę, o, wpinamy i teraz widzowie kładziemy tą PlayStation tak jak była. No i dajemy te U S B tutaj do tyłu, żeby nam nie psuło wyglądu, ani nie zabierało miejsca te U S B. Więc przechodzimy do kolejnej rzeczy. Dobra widzowie, kolejną rzeczą, którą będziemy montować, będzie takie, taka ładowarka do dwóch padów, więc przechodzimy to montować.
Dobra widzowie, tutaj bierzemy te U S B i tą ładowareczkę sobie tutaj wpinamy do tych U S B. Jest wpięte, chowamy tam, a to dajemy na razie na sam początek. I widzowie, widzowie, pokażę Wam, jak to się teraz prezentuje w całości. Tu PlayStation, a tu ta ładowareczka do padów, więc przechodzimy do kolejnej rzeczy. Dobra widzowie, kolejną rzeczą będą dwa takie, dwa takie pady do PlayStation pięć. Kurde, kliknęło mi się. No i jeden taki pad Moro, więc y, przechodzimy to tam montować do tej ładowar-, do tej ładowarki. Dobra widzowie, to montujemy do tej ładowareczki te pady. Przy okazji jeszcze nam się naładują, jak będziemy włączać konsolę. Tutaj pierwszy pad siedzi dobrze i kolejny, kolejnego wkładamy. Siedzi i lecimy. Ro-, a, jeszcze <laughs> bym zapomniał. Jeszcze jeden pad Moro, ten Moro, co Wam pokazywałem. I wkładziemy go tu. Piszcie w komentarzach, jak to się będzie prezentować, waszą ocenkę. No i przechodzimy do kolej-, kolejnego takiego dodatku, bym powiedział. Dobra widzowie, kolejną rzeczą będą takie słuchawki. Też polecam firmę, bo bardzo dobrze w nich się gra, słucha. No i robimy taki mały unbox-, unboxing ich. Otwieramy. Tutaj wyciągamy je. O, wyciągnęliśmy. Papierka otwieramy. Dobra widzowie. Ściągamy folię. O, ściągnięta. Jeszcze jakiś tu papierek jest. Wyciągamy go. No i przechodzimy właśnie do kolejnej rzeczy w tym unboxingu. Tu je, tu jest takie pudełeczko, otwieramy je. Oj, kurde. Ciężko z nim się rozprawić. Bez porwania się chyba nie obejdzie.
O, kurde, trochę porwało się, ale to nic. I pierwszy kabel mamy taki o, a drugi mamy tak zwinięty, to będzie przedłużacz. No i mamy jeszcze takie naklejeczki, polecam, fajne. Można sobie nakleić gdzie chcecie. No i widzowie, te naklejki też mogę wysłać do kogoś z Was, jeśli chcecie. To piszcie w komentarzach, kto by chciał, kto by chciał takie naklejeczki fajne. No i to przechodzimy teraz do montowania tych rzeczy. Na razie tego przedłużacza nie będę potrzebował, bo i tak długie są. Więc przedłużacz kładziemy, naklejeczki wkładamy. No i zamykamy to pudełko. I wkładamy do na razie pudełka od słuchawek. O, cyk. Jest. Siedzi, siedzi. Folię tu też włożymy. Papier też. No i widzowie, wkładamy jeszcze te pudełko. Bliżej jak będę musiał je zwrócić, to zwrócę. No i to przechodzimy do kolej, kolejnej rzeczy. Jak ja to już zapakuję, to przechodzimy do, można powiedzieć, też takich słuchawek. No, nie wiem, czy lepiej grają, czy nie, ale to już nie będą typowe do PlayStation, więc przechodzimy do kolejnej rzeczy. Dobra, widzowie, te, te słuchawki wyglądają w ten sposób. I kolejny unbox, unboxing. Ściągamy taśmę, otwieramy. Ło, ale ładne. One się chyba nawet świecą, widzowie. Tu widać. Chyba się nawet świecą. To wyciągamy kabelek. O! Jejku, one mają długi jednak ten kabel. O, jest wyciągnięty. No, instrukcji nie potrzebujemy, ale mikrofon bierzemy. Znowu pakujemy. To wkładamy tutaj. O, zamykamy pudełko. Gdzie?
O, tu jest. Zaklejamy tasiemką i lecimy i przechodzimy do właśnie montowania tych słuchawek, dwie pary słuchawek i zobaczymy, które lepiej grają. To przechodzimy do montowania ich. Dobra widzowie, pierwsze słuchawki prezentują się tak. U, ale wygodne. O. I mają tu, można wyłączyć mikrofon, można, daje się tutaj ciszej, głośniej, a tu jest wejście na kabelek, więc ten kabelek tu wkładam. Tu, tą stroną wkładamy tu, do tego, do tej dziury. Oj, ciężko. O, jest. I widzowie, na razie te słuchawki dajemy, tutaj kładziemy je na razie. I przechodzimy do kolejnych y, słuchawek, widzowie. Więc teraz robimy, robimy teraz unboxing tych, unboxing, co ja robię, co ja gadam, tych słuchawek. Pierw patrzymy, czy są wygodne. Ło, też wygodne, widzowie. Tak samo, chyba, prawie tak samo. Nie, spadł mi mikrofon. No i one mają tylko tutaj wejście i tu mają, tutaj mają kabel taki, a tu mają wejście takie na właśnie ten mikrofon. I ten mikrofon tu wkładamy. Jak to wygląda? O! No i teraz jak gamer. A widzowie, w tych rzecz jest, czy jest, w tych słuchawkach jest jeszcze jedna rzecz. Tu można głośniej, ciszej, jakieś chyba wyłączanie mikrofonu albo wła- i włączanie. A tu jakieś, tu jakiś ten, taka zębatka, że ustawienia pewnie. To kładziemy je też tam, bo na razie nie mam gdzie je, ich odłożyć, więc przechodzimy y, tam i kłaść. Widzimy się już, jak je tam po- Dobra widzowie, położyłem te słuchawki, no i nie wiem, czy będziemy dzisiaj to robić, ale jeszcze mam jedną rzecz. Tylko, no jedna rzecz mi nie, jedna rzecz mi nie przyszła, czyli takie tu, że to się tak tu kładzie i słuchawki, no to się tak kładzie, żeby tam yy, sta no stały, jak to tam. No i mamy jeszcze taką klawiaturkę, ale to w następnym filmiku będziemy ją kłaść chyba. I no dzisiaj jeszcze mogę Wam A, jeszcze mam prezent dla Was, widzowie, dla kogoś z Was. Tylko odłożymy to. Jeszcze tu ma taką na ręce wkładkę, żeby nie było, żeby było wygodnie. No i myszka taka. Dobra, widzowie, domyśla, domyślacie się już pewnie, co to za prezent. Tak, tu może. Patrzcie, widzowie, ten prezent prezentuje się tak. Tysiąc fałdo, tysiąc fałdolców dla jednego z Was trafi, więc piszcie w komentarzach swój nick, subujcie kanał, zostawiajcie łapki do góry i jeśli filmik Wam się podobał, podobał, piszcie w komentarzach, lajkujcie, subujcie, no i nara.